Witam w drugiej części Fan Raportu, a z nami najpiękniejsze oblicze polskiej piłki, Agnieszka Olejkowska, rzeczniczka P Z P N.
Witam.
Cześć, Agnieszko.
Witam serdecznie.
Wiesz, rozmawialiśmy tutaj o brylantach i o twoim stanie zakochania szczęśliwego, ale nie w piłce, tylko w Robercie Roszkiewiczu. Nie, pokaż ten brylant, to wiem.
Pytaliśmy Roberta, ile go kosztował, powiedział chwilę strachu.
<laughs>
No, ja
Tak, tak.
<laughs> To oczywiście żart.
wiem, ja go znam, ja wiem, że nie powiedział. <laughs>
Jasne. Powiedz, powiedz, jak to jest kochać bliźniaka?
Mm, to jest trochę tak, że oprócz tego jednego faceta dostaje się jeszcze drugiego w prezencie.
No, <laughs> tak można powiedzieć, gra,
Uuu, <laughs> tego nie mówił.
Tak, tak.
gratis.
Tak, nie, ma się całą rodzinkę na głowie, ale to jest bardzo fajne.
Mhm. A drugi jest też taki fajny?
Tak, bardzo ciepło.
To mo- mogłabyś mieć wątpliwości czasem. Mówię, właściwie to dlaczego nie jestem z Hubertem, tylko z Robertem?
Nie, dla mnie oni od początku byli zupełnie różni, ja w ogóle nie mam problemów.
Mhm.
Nie, nigdy ich nie pomyliłaś?
Nigdy, nigdy.
Mhm. Jeden ma żonę, to by i ta ona żona by ci nie...
Ale też Agnieszkę, o dziwo, więc
Taką, proszę.
Ale e, Agnieszka, ty jesteś w takiej sytuacji, nie chcę mówić uprzywilejowanej, ale, <laughs> ale w, w, w polskiej piłce, no to przede wszystkim faceci.
tak, tak, więc...
E, wielu, e, ja nie wiem, bo ja się na tym nie znam, ale kobiety mówią przystojnych. E, Robert nie jest zazdrosny?
O, chyba nie, chyba ja jestem bardziej zazdrosna. Może od czasu, nie, zdarzył się tak zwany foch, e, <laughs> raz na imprezie piłkarskiej zresztą, ale nie, jakoś to nie jest taka zazdrość chorobliwa.
Wiesz co, bo masz ładną sukienkę, masz ładny zegarek, to Gucci chyba tak patrzę. Nie? Wydaje się, że nie widać kryzysu w polskiej piłce <laughs> po, po tobie.
To cieszę się, że po mnie nie widać tego kryzysu.
Po tobie. Powiedz, jak, jak można, jak się wytrzymuje pracę w takiej organizacji, której nikt nie lubi, znaczy przynajmniej ogłasza, że nie lubi. E, Czyli można firmować coś, co jest jak od, społecznie troszeczkę odrzucane, a ty już trwasz tam trzeci rok i z uśmiechem i jakoś tak w miarę bez, bez panicznych ruchów. Jak to jest?
To jest pewien paradoks, rzeczywiście wszyscy narzekają na piłkę, na Polski Związek Piłki Nożnej, ale wszyscy do niego lgną, chcieliby się tam chociaż troszeczkę zaczepić, coś mieć wspólnego, dokładnie.
Mhm. Zagrzać trochę. Tak.
To jest pewien paradoks.
Mhm.
Praca nie jest rzeczywiście najłatwiejsza. Można by dużo krytykować, ale też wielu rzeczy się nauczyłam. No niewątpliwie poznałam niesamowite postaci polskiej piłki i sportu. I to daje dużo frajdy, dużo satysfakcji.
Mhm. A teraz mieliśmy taką sytuację, że minister Mucha tak okazało się, że się nie zna na sporcie, do czego się przyznała samokrytycznie. Po jakim czasie ty się nauczyłaś już rozróżniać piłkarzy, kluby? No bo byłaś studentką, jak zaczynałaś pracę, przecież studentką dziennikarstwa i tak no, na pewno nie odróżniałaś specjalnie Legii od Wisły Kraków.
Jasne. No nie, nie, aż tutaj tak beznadziejnie nie było.
Nie było?
Ja powiem szczerze, chyba odrobiłam jedną podstawową lekcję. Ja wiedziałam, jakie będzie pierwsze pytanie dziennikarzy i nauczyłam się definicji spalonego.
O proszę.
I tego, tego współczuję pani minister.
To powiedz, bo dużo ludzi nie wie.
A mam teraz wytłumaczyć bardzo obrazowo?
Tak, oczywiście, no bo ja nie wiem na przykład. No.
Tak? No to mówię o pozycji spalonej czy o spalonym, ale o spalonym. Powiedzmy, że przedostatni bramkarz dru- drużyny przeciwnej znajduje się...
Tak jest. Przedostatni bramkarz, a ostatni A, to się nie nauczyłaś na pamięć.
Prze- przedostatni zawodnik, a widzisz, wkręciłem się. Przedo- nie, przedostatni zawodnik drużyny przeciwnej znajduje się dalej niż, niż linia piłki.
No i przed bramkarzem pierwszej dziesiątki.
Muszę zadać takie pytanie, bo no, by mi widzowie nie wybaczyli, gdybyśmy tylko tak słodzili, że są takie sytuacje, gdzie się odpowiada na rzeczy no, nie zawsze przyjemne, miłe. Jak to było z aferą Bunga Bunga, gdzie <laughs> nasi reprezentanci zniknęli nagle w hotelu. Ty mówiłaś, że byłaś z nimi cały dzień i tak wyszło trochę jakby, jakbyś alibi im robiła.
Hmm, to... Nie, nie, właśnie... No, alibi, nie alibi, to rzeczywiście nie była najprzyjemniejsza afera.
Mhm.
No, nawet...
Znaczy jak afera Bunga Bunga to miłość przecież.
Znaczy zależy dla kogo ona była przyjemna.
Tak, tak, to, no ale to była niewątpliwie afera.
Tak, tak. Nie.
Nawet usłyszałam takie zdanie, że być może ja z nimi byłam w tym pokoju. No bardzo to było ciekawe, ale niestety kobietom w piłce nie jest łatwo i tak było też w przypadku tej afery.
Mhm. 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 Jasne. A czy nie, czy nie łatwiej wytłumaczyć po prostu ludziom, że miłość jest jakimś elementem życia i piłkarze też mają prawo do miłości? Wiesz, sportowcy w ogóle, prawda? Tak jak i...
No, myślę, że tak, ale to wtedy...
Dlaczego mają się chować z tym, że gdzieś chcą potańczyć, nie?
To niech oni się tłumaczą. Ja mam swoją pracę do zrobienia, oni mają żony i, i swoją jakby, no,
Aha. Aha. No nie wszyscy mają żony, jak
<laughs> Agnieszka,
no może nie wszyscy, ale oni wiedzą już, co mają mówić. To niech oni mówią za siebie, tak.
wiedzą już tak. A powiedz mi, jak się pracuje z Franciszkiem Smudą, bo to też taki jest dosyć, no jesteś z nim dosyć w częstych kontaktach.
Trener jest taki, jak każdy widzi.
<laughs> Czy to już koniec?
Nie jest to osoba łatwa do pracy. No dobrze, żebym się ugryzła w język. Nie, śmieję się oczywiście.
Mhm.
Ale nie jest to rzeczywiście osoba, osoba łatwa do współpracy. No, raz bym nawet korkami oberwała, ale
Próbuję dyrygować trochę.
nie, no po prostu są pewne rzeczy, których trzeba się trzymać, jakichś standardów, są pewne rzeczy, których można niespecjalnie kochać, ale trzeba wyjść do mediów i odpowiedzieć na ich pytania.
Mhm. Z uśmiechem. Mhm.
E, dokładnie, z uśmiechem. Trzeba trochę niestety być aktorem i ugryźć się w język nieraz. Czasami trenerowi puszczały nerwy i, i, no i wtedy się wyżywał na mnie.
No i właśnie korkami chciał, tak.
Ale, ale no to jest jednak no, taka praca, gdzie niestety jest dużo, dużo mediów, dużo stresu, duża odpowiedzialność, presja.
Mhm. Jasne. Mhm. Agnieszka, ale żeby cię troszeczkę zmartwić, masz szaloną konkurencję, ponieważ w sporcie, ale na szczęście jest całe mnóstwo przepięknych twarzy.
Oprócz emocji sport ma inne piękne strony. Nie chodzi nam tutaj o stadiony, które wychwalają nasi politycy. Wśród nich znajdziemy przynajmniej jedną piękną twarz polskiego sportu, na przykład panią minister Joannę Muchę. Ale przejdźmy do sportsmenek. Zaczniemy od Katarzyny Skowrońskiej-Dolaty, o której od lat marzy wielu kibiców siatkówki. Dzięki niej nawet nudne mecze mogą mieć swój urok. Natomiast kolarstwo górskie umila nam Maja Włoszczowska. Nasza kolarka została zauważona przez inne nacje i nawet trafiła do kalendarza światowych piękności jednośladowców. Ale szkoda gadać, wszystkie nasze sportsmenki są piękne, nieważne w której reprezentacji. Dlatego warto oglądać biało-czerwone. A jak się mają światowe piękności wobec naszych pań? Zachwyciliśmy się amerykańską płotkarką Danielle Carruthers. A w sportach zimowych są piękności? No ba, przecież grzechem byłoby przeoczyć alpejkę Lindsey Vonn.
Nawet podpowiemy, że warto próbować z nią się umówić. Zdążyła przyjąć zaproszenie pewnego młodzieńca na studniówkę. A Rosja, nasz wschodni sąsiad, ma liczną reprezentację pięknych kobiet. Jest styczkarka Jelena Isinbajewa. Zdecydowanie zasługuje na tytuł carycy. Za to na korcie tenisowym można podziwiać Marię Szarapową. Ciężko zliczyć, ilu mężczyzn straciło dla niej głowę. No ale piękności nie tylko występują, ale także pojawiają się na trybunach. A tu na razie zdecydowanie najpopularniejsza jest Paragwajka Larissa Riquelme. Szkoda tylko, że na Euro nie przyjedzie. No i jej Paweł Zarzeczny nie uwiedzie.
Paweł przepytał cię bardzo wnikliwie, Agnieszka, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. A ja chciałem wrócić do takiego tak zwanego love testu. Pytaliśmy o kilka rzeczy twojego narzeczonego. Teraz zapytamy ciebie. I powiedz mi, czy ty pamiętasz waszą pierwszą randkę?
Oczywiście, że pamiętam, to nie było tak dawno temu, to było w maju. Poznaliśmy się na biegu, którego Robert był współorganizatorem pod Warszawą.
A pamiętasz zaręczyny wasze?
To
No oczywiście, to było jeszcze bliżej temu.
W jakiej scenerii?
To było w grudniu, to w grudniu, w styczniu, Boże, co ja gadam, w styczniu, na nartach we Włoszech.
W jakiej scenerii? Na nartach we Włoszech, aha.
Tak.
A,
Agnieszka, ale mówiłaś nam o tym, jak się z Robertem poznałaś. A czy swoją pierwszą randkę pamiętasz z Robertem?
Pamiętam, to była Łódź, koncert Shakiry.
a czym cię ujął, powiedz?
<laughs> Czy mnie ujął? No wieloma rzeczami, szczerze mówiąc. Był bardzo taki mm, łatwy w kontakcie, w sensie szybko nawiązaliśmy wspólny temat.
Mhm. Tak, on jest bardzo bezpośredni, fajny taki.
I jest bezpośredni, a poza tym mieliśmy wspólne tematy i oczywiście sport. No to niewątpliwie jakoś.
A powiedz mi takie, czy macie, czy podzielacie wspólne zainteresowania, na przykład ulubiona drużyna?
Hmm, no oczywiście Barca.
A piłkarz?
Piłkarz, Piqué, Pujol, nie, Puyol może nie, ale myślę, że najbardziej to ten od Shakiry, ale jak znam Roberta, to powiedział, że Messi.
O, to dobry wybór. A czy Piqué to nie ten od Shakiry? Aha. A ile masz wzrostu? Bo zastanawialiśmy się, czy Robert to zna twoje wymiary, jak będzie ci ciuchy kupował, wiesz, nie? To jest, a to się trochę pomylił.
Metr siedemdziesiąt.
Będzie ci za krótkie spodnie kupował.
A, to będę brała to na siebie.
Musisz go trochę, wiesz. <laughs> Będziesz miał rybaczki takie będziesz nosić.
Agnieszka, a zdarzyło ci się kiedykolwiek pomylić braci?
Nigdy.
Mhm.
Od początku wiedziałam, który jest który, mają inne nosy, inny układ bity.
Yes. On wyra- wyraził chęć, Robert, że pobiegnie z tobą na plecach w takich zawodach w Stanach Zjednoczonych. No już sam wyjazd do Stanów to jest w jakiś tam sposób atrakcyjny, ale nosi cię na rękach?
Mm.
Czy siatkę z zakupami potrafi udźwignąć w ogóle, tak?
Tak, nie, to jak najbardziej tak, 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 tak.
Czy tylko komórkę do, do tego?
Nie, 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 nie jest taki francuski piesek, potrafi pomóc.
Uh-huh. Taki zdecydowany, silny, męski.
Męski.
Sporty walki interesują cię bardziej niż piłka?
Czy bardziej? Mm, piłka, no siłą rzeczy musi mnie bardziej interesować. Nie mam aż tak dużo czasu, żeby, żeby oglądać walki, ale zdarzało nam się, byliśmy na, na kilku walkach M M A, także.
Od czasu do czasu, jak mamy okazję, to jedziemy do Łodzi. Byliśmy na walce Adamka w, we Wrocławiu.
Ja cię zapraszam na walkę Marcina z Burneką, z hardkorowym koksu.
No bardzo chętnie.
To jest, będzie pasjonujące wydarzenie.
Wiemy, wiemy. Wiemy i śledzimy, także
To będzie bój
No.
bardzo chętnie.
stulecia.
Bardzo chętnie. Gdybym miała więcej czasu, to na pewno, na pewno bym temu troszkę się poświęciła.
Walka z hardkorowym koksem dopiero dwudziestego siódmego kwietnia. A, a, my, <laughs> a my tutaj w programie mamy hardkorowego Antka i właśnie hmm?
Trzy miesiące życia jeszcze przed tobą. Albo przed nim.
zapraszam teraz na Antek English Show.
Stop it. I said stop it. Sit. Good flies, good flies. I'm learning how to control Polish sport thanks to this book. Anyway, I've decided to make yet another adaptation of it. I've got a poster ready, look at it. A group of football hooligans tried to find their way into the Polish National Stadium. Thank God they couldn't find their way in.
Czy możecie ułatwić, a nie utrudniać? Naprawdę.
That was a few laps. Anyway, uh, Patrice Evra caught Luis Suarez red-handed.
Shake. Well, that's well that is distasteful, I'm afraid.
Let's take a closer look.
Shake. Well, that's well that.
I wonder what Suarez did to be caught by Evra.
Yeah, oh, the clash with Patrice Evra. Oh, so Steve Evra plays this. Or Steve Gerrard plays the ball through it.
And finally, our talent scout went to Częstochowa to look at new potential football stars. Big talent, big talent. You've been watching Antek English Show. Thank you very much and goodbye.
No, Agnieszko, dosyć wygłupów, ja mówię o Antku. Natomiast żebyś nie była taka zazdrosna o chłopaka, to poprosiliśmy, żeby razem z nami ładnie, elegancko pożegnać widzów. No a wy gdzieś pewnie ruszycie. Nasza, wasza jest noc, przepraszam.
Na Stadion Narodowy pewnie.
No to...
W noc.
No,
No to jak mogę was poprosić, to weźcie się za ręce, żeby ludzie widzieli, że miłość przezwycięża.
że, że, że się znamy.
Także w różnych dyscyplinach sportu można znajdować przyjaźń, a my...
Ale ma pani...
<laughs>
Ale ma pani, ma pani piękny pierścionek.
O, jaki ładny, tak,
Pięknie.
Mm, ale się błyszczy, proszę pani.
tak. Aha, tak. Agnieszko, serdecznie i Robercie, bardzo serdecznie razem z Marcinem dziękujemy za, dziękujemy za to, że odwiedziliście nas w Confession Sport Barze, no i że byliście z nami w Fan Raporcie, no i oby w tym przyszłorocznym tygodniu walentynkowym nie musielibyście zmieniać imion, nie?
Bardzo dziękujemy.
Żeby to ładnie, ładnie trwało.
Co najwyżej nazwisko.
Co najwyżej nazwisko, ale <laughs> no ładnie by było.
O!
Agnieszka Roszkiewicz, nawet ciekawie.
Ładnie. No.
To serdecznie wam dziękujemy państwu i zapraszamy na Fan Raport zawsze w Orange Sport.